Cześć drodzy widzowie, witam was z Akademii Sportów Walki Wilanów. Trener Okniński moim rozmówcą.
Garant, profesjonalna broń. Sejfy kropka p l, jesteśmy bezpieczni i co? Delta Optical, doskonała optyka, znajdę was nawet w nocy. Ła!
To, ale to ła już takie jakieś cichutkie.
Bo chory jestem, bo wpadłem do rowu. <laughs> Na polowaniu.
Na polowaniu to słyszałem. Yy, trenerze, krótki przegląd, co się dzieje w Akademii Sportów Walki Wilanów. Yy, no Michał Pasternak w piątek ma waleczkę.
W piątek, tak. Ode mnie Kuba Ozga i Michał Pasternak walczą na Wotore. I czekam na po prostu to Wotore już w piątek. No a co? A, a Naruszczka też ma walkę tam chyba na luty czy marzec. Ogólnie Minda na razie tam kontuzję ma małą. No tam jeszcze kilku jest młodych zawodników. Teraz do nas do akademii e, przyszło trochę frików. Akurat wczoraj na treningu był, był Trypson, był Daniel Majewski, był Ferrari, także trzy takie friki mocne. No po prostu u mnie jest tak, że jedni przychodzą, jedni odchodzą i to się dalej kręci. I ja to zrozumiałem, że to jest normalne, żeby się w ogóle nie... Żeby po prostu podchodzić do tego, bo jak kiedyś żyłem tylko M M A, to po prostu bardzo się tym przejmowałem. Pewnie dlatego dostałem nowotwór. A teraz to po prostu przychodzą, pracujemy, odchodzą, pr-, przychodzą nowi, pracujemy i podchodzę do tego, że taka jest rola trenera, że toczy tą kulę pod górę i później musi spierdalać na dół i znowu toczyć i taka syzyfowa robota. No ale taka robota jest trenera. Trenujesz kogoś osiem lat, później ktoś inny z tego korzysta, trenujesz kogoś tam cztery lata i to ten. Ale ja, u mnie jest tak, że po prostu yy, nie będzie pięćdziesięciu trenerów na sali i, i każdy będzie mówił swoje. Trener główny jest jeden i to nie chodzi o, to nie chodzi o to, że, że ja jestem najmądrzejszy, tylko chodzi o to, że mam duże doświadczenie i jeżeli widzę, że zawodnik coś robi źle, to mu staram się powiedzieć, że robisz to źle, nie idźmy w tą stronę. Jeżeli mówię mu raz, dwa, trzy i on i tak idzie w tą stronę, to mówię idź sobie sam, bo ja z tobą nie idę. I to wszystko. Nie będę się z nikim kłócił, nie mam siły się z nikim kłócić. Po prostu roz-, rozchodzimy się i już.
Wracając do Wotore, bo to jest taka troszeczkę specyficzna formuła, to jak trener przygotowuje na przykład Michała do walki w... To są troszeczkę inne zasady, no. Musicie mieć jakieś nowe myczki chyba.
Nie, nie mamy nowych myczków, tylko mamy, mm, dostosowuję, jak jest walka trzy minuty, to na treningu robimy cztery minuty. Nie robimy, nie robimy trzech, bo trzy to To będzie i na przykład robię tak, że a zresztą nie będę mówił, co ja robię, bo to wszyscy się dowiedzieli i będą to kopiować, a później ja już tyle ludzi przeszkoliłem, tyle swojej wiedzy dałem, niech oni sami dochodzą, później oni są, e, trenują mnie kilka lat, już wszystko wie, myśli, a jeszcze, a ja mam nowe rzeczy. <laughs>
Wybiera się trener na galę?
e, jaką?
Wotore?
Nie no, będę w narożniku Kuby Ozgi i będę w narożniku pa Pasternaka.
Jak w ogóle trener ocenia klimat, który tam panuje, tą całą otoczkę wokół, wokół, wokół tej gali, bo, bo jest taka dosyć wyjątkowa.
Nie, no ja to, ja to po prostu przychodzę do roboty. Wy, przychodzimy, wygrywamy i jedziemy do domu.
Michał Pasternak będzie jeszcze gali, walczył na gali M M A V I P Marcina Najmana, o ile gala się odbędzie, bo jest sporo kontrowersji teraz dookoła tego, po ogłoszeniu Słowika jako, <laughs> jako bossa organizacji. Co w ogóle trener myśli o występach Michała, Michała Pasternaka na tej federacji?
Znaczy wiesz, że yy, my nie, nie wybieramy federacji pod względem, kto zrobi więcej kontrowersji, albo kto zatrudni Słowika, albo kto nie zatrudni Słowika. M- Michał e, był w tej federacji wcześniej, jak jeszcze nie było Słowika, Słowika i Michał zdobył pas. Wiadomo, że zawodnik jak ma pas, to chce go bronić. E, Marcin Najman zapewnia duże, dużą gażę dla Michała, gdzie inne federacje nie są w stanie takiej dać gaży, więc dlatego walczy. U, Michał jest zawodowcem. Michał po prostu walczy w federacji, w tej, w której dostanie dobrą walkę, dobrą ofertę finansową. I ja jakby nie skupiam się, ja nie, jak na przykład mój zawodnik walczy w jakiejś tam federacji, czy to jest wotore, czy M M A V I P, czy K S W, czy F E N. No po prostu ktoś powie, a bo ja nie lubię prezesa Jóźwiaka, to my tam nie walczymy, coś tam. No ja nie lubię na przykład pana Lewandowskiego, to my nie walczymy. A ja, my walczymy wszędzie. Ja na przykład jestem w, w dużym konflikcie z panem Lewandowskim, a Szymon Kołecki walczy w federacji K S W. Co nam nie, w ogóle nie przeszkadza, no nie? To tak samo tutaj M M A V I P. Nie było Słowika, byliśmy w tej federacji, jest Słowik. Jeżeli będzie gala, my będziemy walczyć. I już, no, my nie, ja nie będę poczynań organizatorów jakby, czy to on dobrze zrobił, czy źle, nie chcę oceniać, a yy, nie, mo, mi się nie wszystko musi podobać, ale ja nie, nie, nie też nie będę, mówię, my podchodzimy sportowo. Jest oferta walki, są pieniądze, jest przeciwnik, jeżeli nam się to opłaca, bierzemy.
Też media Zarek, w ogóle po K S W yy, troszeczkę się pozmieniało. No, Czużigajew zdetronizował Narkuna w pięknym stylu, wyzwał do walki Roberto, wszyscy się już na tą walkę jakby szykują. Michał Materla wrócił w pięknym stylu, wyzwał do walki Roberto. No ale oprócz tego jeszcze trener też wyzwał do walki Roberto, stwierdził, że Szymon Kołecki by go roz...
Ja, ja, ja sam sobie wymyśliłem to, ale zadzwoniłem do Szymona i Szymon, co ty na to? A Szymon mówi normalnie, biorę go i go rozbijam. I ja w to wierzę, bo ja znam Szymona i uważam, że Szymon byłby w stanie wygrać z Soldiciem. Ja nie mówię, że na pewno, ale uważam, że ludzie by to chcieli obejrzeć. Bo to by była walka po prostu yy, gościa, który jest uważany za niepokonanego, z gościem, który jest mistrzem olimpijskim, złoty medal i każdy powie, a ciekawe co będzie. I to by się sprzedało.
No sprzedać by się na pewno sprzedało, ale czy trener uważa, że może do tej walki dojść realnie, w związku z tym, że jest taka kolejka do Soldicza? Soldic?
Ale, ale, ale to, to zależy wszystko od właścicieli K S W. Jeżeli, jeżeli oni widzą, będą widzieli w tym większy potencjał Soldic z Kołeckim, czy Soldic z, Mamed, z Materlą, tylko czy uważam, że Materla ma gorzej niż Kołecki, bo jest mniej dynamiczny. Jest mniej dynamiczny i zam, za, zamula na początku, potrafi dostać yy, mocne bomby. I nie mówię, że Materla go nie pokona, bo uważam, że Materla jest wyśmienitym, wspaniałym zawodnikiem, zresztą jest legendą K S W i w ogóle M M A, zresztą walczył u mnie na pierwszych galach, więc ja szanuję bardzo Michała Materlę, ale myślę, że większe szanse na pokonanie by miał Szymon Kołecki, bo jest bardziej dynamiczny. I tą dynamiką mógłby przełamać Soldicza, co, co nie znaczy, że Materla go nie pokona. Więc to zależy od właścicieli K S W, pana Kawulskiego i pana Lewandowskiego. Jak im się będzie opłacać, to zrobią walkę Kołecki e, Soldic albo Materla Soldic. Kwestia jest tego, e, co, e, co bardziej będą chcieli widzowie
A Szymon kiedy tutaj wróci na salę?
e, w lutym. Bo my jedziemy na obóz i po, po obozie wraca, zaczyna trenować.
A coś kontraktowo wiadomo to Szymona, no bo niby rozstał się z K S W, teraz znowu się mówi o walkach dla K S W.
Znaczy to, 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 to jest gra, gra o, o wszystko.
Gra, gra o tron.
<laughs> Gra o, nie, no Szymek ma, ma jakieś oferty. E, wiem, że, e, że, że duża telewizja jest zainteresowana Szymonem, żeby, żeby po prostu we, we, wesprzeć, wesprzeć yy, po prostu walkę Szymona Kołeckiego w tej telewizji. Więc może będzie w dużej telewizji walczył Szymon.
No nic, pożyjemy, zobaczymy. Dziękuję trenerze za poświęcony czas i co, drodzy widzowie, trzymajcie kciuki za Michała Pasternaka, za Marcina Naruszczkę, no i za dopięcie walki Szymona Kołeckiego z Roberto Soldiciem, bo byłaby to ciekawa walka. Dziękuję bardzo.
Garant, profesjonalna broń, Safety kropka p l, jesteśmy bezpieczni. Delta Optical, znajdę was nawet w nocy, pamiętajcie. Noktowizory, termowizory, lunety, mikroskopy, peryskopy, wszystko w Delcie.
Dziękuję.